Dzień dobry bardzo. Dziewiąty raz się z Wami widzę w mojej serii, autorskiej serii, Co mnie wkurza. Ależ mnie to cieszy. Stało się już taką moją rutyną przygotowywanie raz w tygodniu tego odcinka. Przygotowuję go znacznie dłużej niż przez jeden dzień i naprawdę mam oczy otwarte, serce otwarte, uszy otwarte na różne rzeczy, które mogą być pomocne. Przypomnę tym z Was, którzy są dłużej, a jeśli jesteś po raz pierwszy, to powiem Ci, że to nie jest seria, gdzie Ty możesz się tu spodziewać takich przemówień eksperckich, statystyk, badań. To, że rzucam tu wiedzą i to nawet gęsto, to jedno, że robię trochę psychoedukacji, to drugie, ale trzecie i najważniejsze jest to, że to jest seria, w której czuję się swobodnie. Wreszcie po wielu latach mojego życia zawodowego pozwoliłam sobie na takie miejsce, gdzie mogę powiedzieć, co myślę, niekoniecznie się z tego tłumacząc. Jeśli ty też się chcesz tu czuć swobodnie i dobrze ci z taką narracją, to bardzo cię serdecznie zapraszam. I będę tu mówić przede wszystkim o tym, co mnie wkurza. A ostatnio myślałam, żeby zrobić jeszcze taką drugą linię serii, co mnie zastanawia. No właśnie, bo dzisiejszy temat jest zarówno w kategorii co mnie wkurza i to gęsto, jak i w kategorii, że mnie to tak cholernie zastanawia. Mówię mianowicie o opiniach innych, a dokładniej o nieprzepartej potrzebie wyrażania opinii na każdy temat. I tu opinię daję w cudzysłów, bo mam na myśli mm, zarówno hejt, jak i y, takie merytoryczne opinie. Po prostu wrzućmy to na razie do wspólnego worka. I bez względu na to, jakie to są te opinie, to sam fakt, że w naszej przestrzeni stało się tak cholernie ważne, żeby się wypowiedzieć, żeby skomentować, żeby się odnieść, odnieść dosłownie do wszystkiego, jest dla mnie mm, wkurzające, a w najlepszym wypadku głęboko zastanawiające. A jeszcze bardziej mnie boli, już nie tylko wkurza, to, że tyle wspaniałych, wrażliwych, robiących fajne rzeczy osób potrafi się totalnie wycofać, przygnębić, zamknąć na jakiś czas, tylko dlatego, że się naczytają tego gówna na własny temat. Rozdział pierwszy.
Czekaj, bo dopiero wszedłem z kadru.
<laughs> Może by było fajne. Rozdział pierwszy. Rozróżnienie pomiędzy opinią a agresją. Żeby była jasność, to nie jest definicja naukowa. To jest moja definicja.
Tak długo jak mówisz o czyimś zachowaniu, o czyichś słowach, nawet jeśli w tym, jak o tym mówisz, są twoje emocje. Na przykład jestem poruszona tym, co pani napisała, jestem wściekła na to, co pani robi, bo to może spowodować, czy pan takie i takie rzeczy, bo to może prowadzić do tego. Okej. Ale moment, w którym zaczynasz komentować osobę, przypisywać jej intencje i doskonale wiesz, dlaczego ona to zrobiła, to jest po prostu tak totalne, bezsensowne pie***nie, przepraszam, proszę o wypikanie, że w ogóle nie warto się tym przejmować. Ale o samym przejmowaniu będzie później, na razie o tej granicy. Czyli moja piosenka ci się może nie podobać, ale nie masz zielonego pojęcia, dlaczego ja napisałam tę piosenkę. Więc nie wchodź mi w moje życie z butami i nie mów mi o tym, co ty na mój temat wiesz. No niestety my mamy taką nieprzepartą ochotę wiedzenia. I spotkałam się ostatnio z taką sytuacją, to jest moja osobista historia, kiedy skomentowałam, skomentowałam pod komentarzem, ale tak było. Moja koleżanka, psychoterapeutka, odniosła się do wypowiedzi pewnej bardzo znanej ekspertki, psycholożki, nawet doktor psychologii. Ja pod tym jej komentarzem dołożyłam swoje trzy grosze. Nie były miłe, nie były delikatne, powiedziałam, że nawet były dosadne, już nie pamiętam dokładnie, ale chyba powiedziałam coś takiego, że zdecydowanie dobrze, że ta moja koleżanka o tym mówi, bo to może być szkodliwe, co ta ekspertka mówi i najlepiej, żeby już nie mówiła. W tej sprawie oczywiście. I okej, ja wiedziałam, że to się nie spodoba. No w ogóle za każdym razem pamiętaj, kochana, kochany, cokolwiek komentujesz, licz się z tym, że inni się do tego odnoszą i iluzja, że tak nie będzie, jest, powiedziałabym, yy, dziecięcą taką, dziecięcym takim marzeniem. Więc ja się liczyłam z tym, że, to, że nie wszyscy się z tym zgodzą, ale szczerze powiem, że byłam yy, mm, zaciekawiona tym, co usłyszałam na swój temat, bo okazało się, że po pierwsze, że ja nie mam prawa tego zrobić, czyli ktoś decyduje za mnie o tym, jakie ja mam prawa co do swoich wypowiedzi, a po drugie dowiedziałam się też, kim jestem i dlaczego ja to robię. Czego mi brakuje, jakie ja mam intencje, dlaczego są dla mnie, że popularność, że lajki, że zawiodłam kogoś. Słuchajcie, że zawiodłam kogoś swoim komentarzem. Takie rzeczy się dzieją. Czyli opinie na temat opinii daleko wyszły poza to, co ja nazywam opinią, a zaczęły się stawać taką agresywną formą przerzucenia na mnie odpowiedzialności za to, co ktoś czuje. I to jest najczęściej przyczyną tej agresji, żebyśmy mieli jasność po drugiej stronie. Przyczyną jest to, że ktoś się czuje żywo dotknięty tym, co ty robisz i mówisz. I ponieważ czuje się żywo dotknięty, to żywo reaguje.
Przypisuje ci intencje, daje ci etykiety, sprawia, że zaczynasz się czuć słabo. I wcale do tego, żeby czuć się słabo po takiej opinii, nie trzeba być osobą przewrażliwioną na swoim punkcie. Wystarczy być osobą wrażliwą. Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego my tak reagujemy, nawet wtedy, kiedy jesteśmy silni i pewni swojego zdania? W rozdziale trzecim. Drugim. Czy stopujemy? Nie. Rozdział drugi, czyli rozróżnienie pomiędzy wrażliwością a takim bólem starej rany. To, że nas przejmuje to, co ludzie mówią, w szczególności wtedy, kiedy wkładamy wysiłek w jakąś pracę, kiedy się bardzo staramy, kiedy przynosimy coś, efekt naszych tych starań, wszystko jedno, czy to jest zadanie wykonane w pracy, czy to jest niespodzianka zrobiona komuś, czy to jest po prostu jakaś wypowiedź. I to, że, że, że w momencie, kiedy jesteśmy z tego powodu skrytykowani, nawet jak to jest merytoryczna krytyka i to nas boli, to zdrowy objaw, tak? To jest to, że się po pierwsze zastanawiamy, czy to sprawiedliwe, czy nie. Najczęściej trafia to też na naszego wewnętrznego krytyka, czyli ja sama, perfekcjonistka, perfekcjonista, szykuję to tyle czasu, nie jestem z tego zadowolona, pokazałam to, ktoś to krytykuje, miałam rację, wszystko było do niczego. Więc pierwszy taki silny punkt, na który bardzo Was wyczulam, który może zmniejszyć Wasze reakcje wrażliwych osób, to jest to, żeby sprawdzić, czy to, co dostajesz z zewnątrz, przypadkiem nie mówi tym samym językiem, co twój wewnętrzny krytyk. I jeśli tak jest, to najpierw sobie z tym krytykiem porozmawiaj, a dopiero potem zajmij się tym, jak reagujesz na opinie innych. Natomiast sam fakt przejmowania się, zastanawiania, nawet w sytuacjach, które wydają się na tyle nieważne, że nie powinniśmy się przejmować, dla osoby, która coś robi i wkłada w to wysiłek, jest, jest naturalny. Ważne jest tylko, ile ci to zajmuje i co z tym potem zrobisz. I jak często się obruszasz na tą krytykę. I teraz, żeby trochę stanąć po drugiej stronie. Jeśli jesteś osobą, której każda uwaga sprawia przykrość, to możesz być pewien, pewna, że nie chodzi o opinię innych. Jeśli jesteś osobą, którą boli każdy feedback do twojej pracy, każda informacja zwrotna, to pamiętaj, to nie chodzi o to, co mówią inni. To chodzi o to, co ty myślisz i to nie o swojej pracy, nie o swoim zadaniu, tylko o sobie. I tutaj należy zacząć pracę. Jeśli jesteś też osobą, bardzo przepraszam, Siorbnęłam? Chyba nie. Jeśli jesteś też osobą, mm, która uzależnia swoje samopoczucie od tego, jak jest oceniana przez innych, to też te opinie, nawet w najbardziej pierdołowatej sprawie, będą dla, będą dla ciebie multi ważne. Będą sprawiały, że będziesz się czuć lepiej albo gorzej. I wtedy już nie mówimy o wrażliwości, tylko mówimy o tym, że wrażliwość stała się dla mnie tak naprawdę sposobem na nieustające rozgrzebywanie jakichś ran, które mam. I to jest zdecydowanie wtedy do przepracowania, tak? Natomiast jeśli to jest tak, że radzisz sobie, jest w porządku, przejmujesz się chwilę, ale nadal cię dotyka, bo ktoś ci po prostu wylewa całą żółć, to to zostaw. To zostaw, tylko pamiętaj. Nie myśl o tym w momencie, kiedy dostajesz ciosy, nie zastanawiaj się nad nim od razu, co one mówią o tobie i co z tym zrobić. To jest pierwsza taka podstawowa rzecz. Ja będę o tym jeszcze dużo mówić w szkoleniu dwudziestego czwartego września. Jak chcecie się zapisać, to zapraszam na Instagram, a tu jest chyba link, jak mieć wywalone z wdziękiem, że takie najważniejsze, co możesz zrobić, żeby chronić swoją wrażliwość, a nie wpadać w cudzysłów w nadwrażliwość, to nie rób od razu z tym czegoś. To w momencie, kiedy czytasz komentarz, to nawet jak cię po prostu zbierasz się, już byś tu chciała, poczekaj. Nie musisz podejmować decyzji w tej jednej sekundzie. Rozdział trzeci. Tak sobie pomyślałam, że jeszcze zanim przejdę do rozwiązań i pomysłów, co możesz z tym zrobić, to jeszcze ci trochę więcej powiem o tym, dlaczego jest taki duży ból. E, oczywiście przy założeniu, że to, co powiedziałam w rozdziale drugim, nie reagujesz na wszystko, tylko na niektóre rzeczy tak mocno reagujesz. Ustalmy najpierw, co to jest niektóre. Najmocniej reagujesz zazwyczaj na rzeczy, które są powiedziane przez bliskie osoby, albo reagujesz na te rzeczy, z których jesteś sam lub sama z siebie niezadowolona, niezadowolony, to co mówiłam o krytyku wewnętrznym, albo kiedy trafia cię to w momencie, w którym jesteś po prostu w słabszej formie. Dzieje się też tak dlatego, że naruszona przez krytykę, naruszo-, na-, naruszona jest te, te, ta twoja aura tego bezpieczeństwa, tego poczucia, że wszystko jest w takiej w miarę harmonii. Zauważcie, że jakbyśmy mieli taką historię sobie przypomnieć z ostatniej sytuacji, w której zostałaś czy zostałeś pojechany, tak? Właśnie taką krytyką. To przypomnij sobie, co było przed. Był jakiś dzień, jakaś kawa, jakieś coś, jakieś twoje rytuały, coś się działo, miałaś jakieś marzenia na ten dzień, albo po prostu plany, coś miałaś do zrobienia. Nagle otwierasz Instagram, albo nie wiem, wchodzisz do biura, albo dostajesz es em es a i słyszysz łe, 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 łe. Co się dzieje? Jesteś wytrącona ze swojego rytmu. Jesteś jakby poza nawiasem swojego poczucia bezpieczeństwa. To musi powodować niepokój.
To jest taki atak w twoje poczucie bezpieczeństwa. Bardzo często wtedy, kiedy jesteś przyatakowana mocną opinią, to zaczynasz ruminować, czyli tworzyć scenariusze na temat tego, co ta opinia ci zrobi. Słuchajcie, ja tu mogłabym naprawdę dostać e, nagrodę za moją powieść, e, jeśli chodzi o negatywne scenariusze, które kiedyś e, pisałam na temat tego, co może się stać, jeśli ci ludzie, którzy mi źle życzą, mnie dopadną albo zrobią to, co chcą zrobić. Naprawdę, ja kiedyś byłam święcie przekonana, że opinia innych ludzi może mnie zniszczyć. No, opinia innych ludzi może zniszczyć samopoczucie, może zepsuć reputację, może spieprzyć wiele zawodowych projektów, ale jeśli będziesz w sobie naprawdę, jeśli będziesz zbudowana wewnętrznie, zbudowany, jeśli będziesz dbać o swoje poczucie własnej wartości, to ona tego nie zrobi. To są z reguły projekcje na ten temat. Ale to boli, bo tak jak mówię, jest naruszone twoje poczucie bezpieczeństwa. Mało tego, jeśli dzieje się tak, że dostajesz tę opinię od osoby, która wydawała się twoim przyjacielem, albo jesteś z tą osobą w relacji, dostajesz taką szpilę albo taką opinię, no to znowu wpadasz w to, o czym często mówię, czyli ten dysonans poznawczy. Zaraz, skoro ktoś, kogo ja uważam za ważną osobę, kto mnie przecież kocha, robi takie rzeczy mm, i to jest przykre, to przecież nie chce mnie zranić, czyli ma rację i zaczynasz znowu przyklejać się do tej opinii. Najważniejsza rzecz, a propos waszej anatomii wrażliwości, a propos tego, co czujesz mocno, nie przyklejaj sobie tej opinii do czoła. Nie przyklejaj sobie tego, co inni mówią na twój temat, jako definicji ciebie. Opinie innych to jest moje ulubione zdanie. Opinie innych na życzenie. Tak sobie to zrób ze swoimi znajomymi. A jak dokładnie wykonać to zadanie w życiu, to już o tym w rozdziale czwartym. Rozdział czwarty, czyli tak naprawdę od ofiary, znowu cudzysłów, do świadomego kreatora własnego życia. Więcej powiem oczywiście na szkoleniu. Byłoby niedobrze, niedobrze by świadczyło o mnie, gdybym wszystko, co wiem, przekazywała tylko w podcastach. Niezmiennie zachęcam Was też do udziału w moich projektach typu warsztaty i szkolenia. I wcale nie zamierzam twierdzić, że jest inaczej. Są rzeczy, które robię tutaj z miłości, pasji i są rzeczy, które robię też zawodowo. I pewien usystematyzowany rodzaj wiedzy to jest ta wiedza, na którą Was zapraszam właśnie na warsztatach czy na szkoleniu. No dobra, ale to, co mogę tu przekazać, bo myślę, że i tak mamy gęsto. Jak to zrobić? Jak w ogóle zrobić tak, żeby być tym kreatorem tych opinii? Ustaliliśmy już, że nie ma sensu myśleć o tym, żeby się nie przejmować, ale przejmować się za bardzo też nie ma sensu. Ustaliliśmy, że agresją jest coś, co ci przypisuje intencje, albo co świadczy, czy coś próbuje ci przypisać też wiedzę na twój własny temat, no ale opinią jest na przykład krytykowanie tego, co zrobisz czy powiesz. Teraz moja taka bardzo ważna rekomendacja to jest zdecyduj, Czyje zdanie chcesz brać pod uwagę? Zrób sobie listę osób, albo nawet kategorii osób, których zdanie chcesz brać pod uwagę. Zobacz, jakie to jest bezsensowne, co my robimy odruchowo, że my się przejmujemy opinią wszystkich, często nawet ludzi kompletnie randomowych, którzy komentują cię w sieci, w internecie, albo na jakiejś imprezie, albo gdzieś. Ludzie, o których ty nic nie wiesz. Oni nie mają o tobie zielonego pojęcia, nie wiedzą w ogóle, jak ty żyjesz, co ty lubisz, ale kurde wiedzą dokładnie, co ty powinnaś robić, albo czego ty nie powinnaś robić. I teraz nie próbuj ich zmieniać, tylko zastanów się, czy ty nie chcesz zmienić swojego podejścia. Czy ty naprawdę chcesz brać pod uwagę opinie przypadkowych osób, które mają ogromną potrzebę, żeby cię poinformować, co myślą na twój temat? Bo ja nie. I nie polecam. Więc lista osób. Lista osób, z których zdaniem chcę się liczyć, które poproszę na życzenie o opinię, a nawet jeśli nie będą miały ochoty tego zrobić, to ja sobie posłucham tego, co one myślą, żeby sobie dla siebie te wnioski wyciągnąć. To jest takie uwalniające, kiedy ograniczasz e, przejmowanie się opiniami, to i tak nie jest zawsze przyjemne, ale kiedy ograniczasz przejmowanie się czyimiś opiniami tylko do opinii ludzi, którzy są dla ciebie ważni. To jest pierwsza rzecz, którą bardzo, bardzo mm, polecam. Druga rzecz. Yy, Przestań być yy, odbiorcą wszystkiego, co przychodzi. Więc jedna rzecz to reagujesz, ale druga, czy w ogóle odbierasz. I to jest w szczególności do osób, które robią jakieś rzeczy takie podobne do moich, czy robią rzeczy publicznie, albo pracują w jakimś takim środowisku, gdzie jest większa grupa, mają e, komentarze potem pod jakimiś swoimi zadaniami. E, Wiecie, co odkryłam? Że jak e, nie widzę, to nie myślę. Jak nie widzę, <laughs> co kto, co kto mówi na jakiś temat, to ja się w ogóle nad tym nie zastanawiam. I teraz jedna rzecz to jest brać pod uwagę opinię, ale czy ja w ogóle chcę znać tę opinię? E, Czy to, to w szczególności dotyczy też młodych osób, które wchodzą w jakieś projekty, które są związane z komentowaniem, czy też uczestników reality show, którzy, umówmy się, bez względu na to, jaką podjęli decyzję, są ludźmi, mają absolutne prawo do swojej wrażliwości, bez względu na to, co w tym reality show wyczyniają. I bardzo często czytanie komentarzy na własny temat i zaglądanie w te komentarze wywala ci w kosmos cały dzień. Bądź kuratorem swojego czasu. Zdecyduj się, czy naprawdę chcesz wiedzieć. I kolejna rada, to jest złota rada. To jest rada, za którą powinnam wziąć milion euro albo funtów nawet. Wybierz sobie w swoim życiu kilka osób, Życzliwych ci, kochających ciebie, obiektywnych, ale takich z taktem i w sytuacji, kiedy potrzebujesz wzmocnienia, zaadresuj do nich pytanie. W sytuacji, kiedy potrzebujesz wzmocnienia, za-, nie pytaj, czy to jest dobre, tylko powiedz, dlaczego to, co zrobiłam, jest dobre. Opowiedz mi więcej o tym, co jest fajnego w tym, co zrobiłam. Nie zawsze potrzebujesz wiedzieć, co masz poprawić. Bardzo ważne, że w szczególności dotkliwe są opinie innych dla perfekcjonistów, czyli osób z bardzo kruchym poczuciem własnej wartości. Czasami wystarczy zrobić średnią rzecz, żeby potem zrobić dopiero dobrą i najlepszą, a presja, żeby zaczynać od najlepszej, powoduje, że każda krytyka rozwala ci, rozkłada na czynniki pierwsze. Podsumowując, rozdział czwarty. Rada nadzorcza. Decydujesz. Chronisz tego, kogo prosisz i kto decyduje, i czyje opinie chcesz brać pod uwagę. Dwa. Jesteś kuratorem swojego własnego czasu. I w ogóle nie to, że nie bierzesz pod uwagę, ale nie zaglądasz w opinie ludzi, których masz po prostu gdzieś. Nie zaglądasz w miejsca, gdzie te opinie są. I trzecia rada. Masz taką swoją super specjalną grupę życzliwych, mądrych osób, które wtedy, kiedy potrzebujesz wsparcia i supportu, a wiesz, że coś zrobiłaś super dobrze, to możesz do nich zadzwonić i poprosić o to, żeby ci powiedziały, jakie to jest fajne. Czy może być piękniej? A w ramach dzisiejszego podsumowania chcę ci powiedzieć, że to, co robisz, w co wkładasz wysiłek i co się starasz zrobić dobrze, jest na pewno najlepsze, jakie może być.